Gdzie po wojnie to ja przecież tak mówię, w czterdziestym już w czterdziestym ósmym roku to jeszcze tu się uczyłem się w Kielcach, ale tak dojeżdżałem tutaj tylko do domu, a już w czterdziestym ósmym wstąpiłem do wojska, z wojska zostałem aresztowany, to wróciłem do, w pięćdziesiątym czwartym, no to tyle lat, to, to, to już kontaktu nie miałem, a później też wystałem do, do huty, tam pracowałem, tam zamieszkałem, przyjeżdżałem tylko tu do wsi.
Za działalność w tym podziemiu poakowskim jaką pan dostał karę?
Ja, ja, ja po Akowskim, <laughs> po Akowskim to nie dostałem kary, tylko po Akowskim to <laughs> N K W D mnie prowadziło na śmierć.
Tak, to wiem.
No, bo jak, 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 jak była mobilizacja, jak powstanie miało tu Kielce, wtedy to, to nie tylko, nie tylko Warszawa, tu w ogóle była taka y, akcja burza. Tu mieli wszystko przygotować tak, że jak ten kacap wejdzie, to tu będzie już samorząd, wszystko, żeby nie miał nic do gadania, tylko my tu już opanujemy. Niemcy będą uciekać, no to wtedy będzie łatwo to wszystko opanować. No niestety, tu ten wywiad, jak mówię, te, ta Gwardia Ludowa i to, to był cały wywiad, mieli kontakty, przekazali i on się zatrzymał na, na Wiśle i stanął. No i wtedy, wtedy ja byłem na tym zgrupowaniu i to się wtedy moje A K już skończyło, bo mnie zwolnili, ale jak broń żeśmy zostawili, a pas, pas to sobie zostawcie, jak trzeba to przyjdzie, a nie to będziesz miał pamiątkę. Podkreślam ten pas. Właśnie. No i jak później przyszły tu Niemcy, dopiero w styczniu wtedy ruszyła ta cała ofensywa, Niemcy uciekli, wkroczyła ta halastra, ta bido, to, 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 to była, co to, to nie było wojsko, to było, to nie, nie wiem jak to było nazwać. To powijane szmatami nogi, to było, panie, głodne, brudne, a, a to, to, a w kufajce margoladę zawinięto w kufajce, trzymali w rogach. Tak pierwsze jak, jak wkroczyli tutaj, to myślę, no wyszliśmy, bo to wyzwoliciele, bo idzie to, to, no to był mróz przecież. Po, nogi powijane szmatami, wodą oblane, obarnięte, no to, te kufajki, te, te, te płaszcze, to, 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 to były takie z tego, tej dzianiny takiej, nie wiem, jakiegoś parciane.
Ani, ani. No i to, to już pan pierwszy, a myśmy tak, jak już front się zbliżył, to już na Nidzie zaczęli strzelać, już te pociski tutaj, te kukuryźniki latały, no tośmy już nie spali. Z domu takie co było, nie było nic takiego wartościowego, ale tam siostra miała jakieś buty, no co tam było, to mama była w czterdziestym roku, był ciężki mróz, mieliśmy tam trzy ule, te pszczoły przemarzły i te ule były puste, to mama tam te lepsze rzeczy do tego ula, do tych uli powsadzała. Tu w ogródku. My na drodze ich witamy, oglądamy się, a tam już w tym ulu grzebie. Bo oni na, jak, jak pszczoły były, to wyciągali ten miód i z tymi pszczołami jedli nawet. A tam, a tam były ciuchy. No, mama się wystraszyła i zaczęła się drzeć, no i już wrzeszczyć, co tam szukasz? A on idzie drugi mówi, ma, nie umiesz sachar, umiesz wódku? Majesz wódkę? Wódka. A za kontyngent Niemcy to trzeba, za te daniny wszystkie to płacili wódką. To też była celowa taka. To u mnie tam się wódki ojciec nie pił, to tam za piecem stała cała taka bateria tych, tych flaszek, od ćwiartki do litrówki. No i mama mówi, idź, weź mu tam flaszkę wódki przynieś. Mówi, ja ci dam sachar, ja ci dam sachar. No daj, daj wódkę. No i wyniosę tę wódkę z łapu i mówi, tak leci. I to, Wańka, Wańka, dawaj sachar, dawaj sachar, coś, a później jak poszedł, <laughs> dopiero. To już miałem taki obraz wyzwoliciela. Ale przekroczyli, no i ja wróciłem do domu, no i później też wszyscy się rozeszli, bo już nie było racji bytu. Cała partyzantka, wszystko się rozwiązało. I co przekroc-, przeszło luty, w marcu już aresztowania. Już Wesołoszczyka, a wielu już tutaj chłopaków, a już ze, ze trzydziestu chyba już zebrali. No. I mnie też ten jeden, część poszło do tych ubeków, tak jak mówię, ten rówieśnik, co później w Rado, to on przyszedł do mnie i mówi, chodź, bo będziesz miał, będziesz miał kłopoty, będziesz miał, po co ci to? Ja mówię, że nie mam inne plany. No później dowiaduję się, że, że chłopaki tam już siedzą. Że... I wyszedłem, to było w marcu, wyszedłem na wieś, a i ten, ten pas zostawili, ten wojsko. No to miałem ten pasek, to była przecież zima, na kurtkę za ten pasek opasałem. I ta swobodź ruska tam się kręciła. Ja nie, nie wiedziałem, co to jest N K W D. Z tymi y, żołnierzami to tam można było z nimi jeszcze, oni y, kantowali, ale ich też można było kantować i to, to było takie prymitywy. Ale już ta N K W D to było, to było już sadyzm w nich. No, ja nie przypuszczałem, nie wiedziałem, oni mieli inne tam umundurowanie, ale ja na tyle nie byłem jeszcze świadomy. No mnie zauważył, na koniach jeździli po terenie. To mówię tak, Szukali jakichś dezerterów i w ogóle tam. No i zbierali ludzie i tak koncentrowali tych partyzantów po miastach większych, a później pociąg wsadzali i na Sybir wywozili. A oficerów, no to do więzienia przeważnie wyroki wysokie, a nawet i śmierci przede wszystkim dowódców. I tak, taki był los. No i, i ja do trzech na koniach, patrzę tam buty. Taki, taki chłopak, chyba starszy ode mnie, miał dobre buty. I patrzę, te buty mu ściągnęli. Mówię, co to za, co to za wojsko? Tam z tymi żołnierzami ruskimi jeszcze to można było tam jeszcze z nimi jakoś tam. A to takie, ja tak patrzę, stoją, zobaczył ten pas i mówi, odkuda imiejesz ten remień, odkuda? <clears throat> Ja język rosyjski znałem, bo ojciec tak mówił, kończył to carską, to znał, a wszyscy ci gospodarze, co przychodzili, to przeważnie większość była w carskiej armii. To języ-, nawet językiem rosyjskim operowali między sobą. Ja też to, ojciec zresztą do szkoły poszedłem do pierwszej klasy, to znałem alfabet, alfabet i polski, i rosyjski. Także zrozumiałem, o co chodzi. Mówi, remień, mówię, patrz, patrz. Mówi, zniemaj, zniemaj ten remień, zniemaj. I tu ja tak się mówię, cholera, tu wojna się skończyła, ja u nich, a teraz <laughs> jakie to uczucie. Nie, nie wiedziałem, co robić. Nie, nie wiedziałem, tak się w ogóle. Tak. A on zdejmuje te pepesza, to widzę te konie takie umordowane, takie uszarpane, to też to, to widzę takie, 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 to, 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 nie wiem, takie dzi, dzikie takie to, to ludzie, to można się było wszystko po tej, popatrzeć było. Zdejmuje te pepesze i tylko puścił tam serię. Ta ziemia była pod spodem zmarnięta, na wierzchu już było takie lekko mokre, to tak tylko po twarzy mi prysnęło. I nie było wyjścia, mówię, Boże. Sam nie wiem dzisiaj, jak się czułem. Odpiąłem ten pas, rzuciłem. Aha, mówi, odkuda imiejesz ten remień? Ja mówię, z partyzantki. Jakiej partyzantki? A polskiej. Jakie ty polskie partyzantki? My cię wyzwolili. Ja mówię, myśmy tu działali na zapleczu, mówię. My tutaj robili szkodę Niemcom, utrudniali życie, żeby mieli y, trudniej na froncie. E, ty, my cię wyzwolili, też mój faszysta. <laughs> Faszysta. Ja nie faszysta, bo ja dalej, ja dalej się upieram. Jak to? Tak, no byłem pewny siebie, a to przecież wyzwoliciele, jak to? Ale w końcu widzę, że to nie przelewki. No i ten pas zabrał. A on miał te szmaciane, mieli te, nie mieli rzemskóry, tylko mieli takie parciane te pasy. Ten pas rzucił mi na ramię, ten pas rzuciłem, no to mi szmatę rzucił. On mówi, dawaj piero, nada ubić. No i w trzech <clears throat> mnie w środek między te konie i prowadzili tam od wsi tą stronę tego lasu. Mówię, no Chyba koniec, Boże, no, możecie sobie wyobrazić. Słyszę, ubić, ubić. I jakie szczęście, ja tak w życiu miałem, już kilka razy miałem tak, że było się koniec, nie ma już. I jeszcze się <laughs> znalazło wyjście. I dzisiaj tyle lat jeszcze żyję. Jestem pod szczególnym patronatem. No i, i, i prowadzą mnie od tej figury, tam, tu mój domek na drugiej stronie, tam zobaczycie, stary dom, taki duży. A na, a na przeciwnej stronie mieszkała taka pani, była dwoje, dwie córki, dwie dzieci, a mąż był w Niemczech na robocie, a ona była tak w ogóle odważna, jeździła na handel, miała też to, że mąż jest w Niemczech, to ją ta tolerowali. No i, a od ruskich wszystkie kobiety uciekały, tam wszystko wkryli się, jak zobaczyli. No już później, no to już, ale tak jak szła to frontowa, to wszystko to, gdzie tam nie było dowódcy, gdzieś to gwałcili, a to było, no i co ja chciałem powiedzieć o tym, jak mnie prowadzili.
No i prowadzili pana do lasu.
I to nadszedłem nad swój dom. I mówię, tak patrzę. Mówię, no to jakie, mówię, prysnę na ten, mówię, jak mnie zastrzelą, to będą ludzie, będą rodzice wiedzieć, gdzie jestem. A jak mnie tam gdzieś zakatrupią w lesie, tak, taką szybką myśl, może, może mi się uda. Ale, ale to, to tak, że nie było mowy. Ale sąsiadka z przeciwnej strony wyszła i tak odważnie do nich, Daniel, a kaj oni cię prowadzą? A oni, haniajka, wszyscy się do niej odwrócili, a ten koniowi podchodzi na swoje podwórko. Zaraz mu zdjął te pepesze, zaczął strzelać, to już prawie byłem za węgłem. On ten padł, strzelał tam, wpada, mama wychodził, przecież nic nie wiedziała. Mówi, a on mówi, German cuda, German, gdzie Niemcy? On mówi, German. A mówi, Germany już uszli, poszli Germanów, cuda jest, mówi, cuda German. A ja już byłem w trzecim domu, bo się znałem, tam z jeden, drugi już przeskoczyłem, a tam jeszcześmy broń nawet nie, nie zdali, jeszcze tam koledzy były jeszcze broń. Ja mówię, dajcie, pójdę do lasu, wyprzedzę, mówię, bo, no, udało ci się, zostaw, bo narobi się jeszcze więcej, no i odradzili mi, bo byłem tak zdesperowany, że byłem tam w lesie, oni się tu kręcili, jak podjechali trzech na koniach z, z takiego automatu, to by niespodziankę im zrobił. Ale bo przecież tam w, w Korytnicy tam to zabili trzech tych oficerów, już później nie wracali z frontu.
W Borczynie, w Borczynie?
Nie, w, w, w Borszowicach.
W Borszowicach, w Borszowicach.
W Borszowicach. No to już wracali i przyszli na tę wieś, mówią, że mają maszyny do szycia, żeby dziewczyny przyszły, to mają. No, tam przyszły, wybrali sobie dziewczyny, zaprowadzili do pewnego domu, gospodarzy wygonili, a tam sobie zrobili ubawi i zabawę z dziewczynami. No ci Wesołoszczycy teraz, oni wy, wyszli wtedy, uciekli z tego więzienia i, no i działali. Już tak pod ukryciem, ale dalej.
Nieoficjalnie, bo już nie siedzieli, ale jeszcze broń mieli, wszystko, bo jeszcze jak uciekli z tego, no to jest inna historia, bo oni byli aresztowani i uciekli z U B, z, więzie, z, z podziemia, z piwnic. I tam już nie było, poszli do lasu.
Panie kapitanie, jak był pan w tym wojsku na, na służbie, to przyjechało po pana U B i pod sąd, tak? Do sądu.
Tak, no, no tak, do, do Kielc, do więzienia i śledztwo z więzienia, tam śledczy prowadzili mnie. Prawie ponad rok czasu. Nie, mo <laughs> nie mogli się nic dowiedzieć. Ja tam za wiele też nie wie-, <laughs> dużo rzeczy wiedziałem, ale, ale nie, nie było tak znowuż, żebym był takim, że, że mieli konkretne dowody na mnie. Tylko tam mieli tam donosy, że byłem, że tam, że to, ja się wybrałem, że nie byłem, że czy znam, no znam ich, ale że, ale co mnie tam ratowało jeszcze, że taki miałem dobry tam jakoś się w tym wojsku zaklimatyzowałem, że mnie bardzo polubili, dowództwo i wszystko. Byłem koleżeński, wiedziałem już z bronią, miałem do czynienia, mnie nabili bandyci kieleccy na, tam w, w wojsku. I tam był taki oficer informacyjny, U B wojsk. No to pamiętam, jak przyszło to informacja, żeby mnie aresztować, bo przyjadą, to ten informacyjny przyszedł i mówi, słuchaj, Nowakowski, nie przyznaj się, nie przyznaj się, to wrócisz. Ja mówię, nie mam się do czego, nie mnie obchodzi. No, to potrafił w ten sposób się... I tam mnie to uratowało, że mnie nie zamordowali, bo taką mi tam wystawili z wojska charakterystykę, że naprawdę byłem... To, to w sądzie mówi, no tak, przecież to nie mogliście to w wojsku, to, to wszystko przekazać. Bo ja mówię, byłem zajęty wojskiem, to zapomniałem o wszystkim, nie myślałem o tych sprawach. A tu mówię, to nie było możliwości, bo jakbym doniósł, to mówię, chodziłem na stację przez las, ile kilometrów, to mówię, długo bym przeżył. No, ale wyrok i tak zapadł, tam już W B wyroki były, sąd to była tylko proforma.
Ile pan dostał?
Pięć lat dostałem, to było skromniutko, ale artykuł taki straszny, że żadna amnestia. Powiedzieli mi, że żywy nie wyjdę. Jeśli wyjdę, to kaleką, nie będę zdolny do życia, nie będziesz nam utrudniał budowy socjalizmu.
I gdzie pan był w tej kopalni, w więzieniu?
Ja w więzieniu, ja tu w Kielcach ponad rok czasu w śledztwie. Tutaj, Boże, takie umęczenie, jakie udręczenie. Co tu, a, w kapusie, co tu przeżyłem. A później wywieźli do centralnego, do Raciborza, więzienie centralne. Tam w Raciborzu znowu konfekcja, tam znowu ten spec służby bezpieczeństwa, też przetwarzali ludzi na, na kapusi, zawsze szukali, żeby Kogoś załamać. A dużo ludzi się nie było wyjścia, to się podpisywał. Nieraz nawet nie współpracował, ale dużo było takich, że pracował, jeszcze dołożył. I tak było ciężko, bo wszędzie trzeba było się liczyć, że, że nie wiadomo. I co, co parę miesięcy, jak człowiek już był, poznał wszystko, to rozwalili od nowa, mieszali na inne celi, przerzucali. I nie było celi, żeby nie było konfidenta. No i dlatego i mnie tak już tu w Kielcach zaopiniowali, później tam Raciborz poprawili, no i ja już, jak wyrok miałem mały, już trzy lata, to już do pracy, to specjalnie był obóz kamieniołomy i wapienniki w Strzelcach Opolskich i tam tych młodych ludzi tam wykańczali. I ja się tam dostałem. No i, to ciężkie było. Żeby człowiek pragnął chleba, wody, to jest to, to we swoim kraju, jeszcze pracował. To jest niepomyślne. A jaki szantaż, a jakie odnoszenie do człowieka, jak traktowanie. Tu mówię, co to żyjesz? Mówię, ty, mówi, bandyto. Mówi, jakbyś już w ziemi leżał, to mówi, urosłaby trawka, babcia by kozę popasła i był pożytek. A tu co musisz, co tu będziesz, co tu, co tu mamy z tobą robić?
I puścili pana w pięćdziesiątym piątym?
No, no wysłużyłem to do końca wyrok.
Do końca.
I to, i też jeszcze miałem problem z taką dziewczyną, bo ona się tak, no, lubiłem, zakochała się we mnie i ona jeszcze kontakty utrzymywała. Ja nie wiedziałem, czy wyjdę, a jak wyjdę kaleką, a jak wyjdę, jakie ja będę miał warunki, czy ja dam radę siebie utrzymać, a nie będę... To pyta się, co ma robić, bo zmuszają wyjść za mąż, ma tam jakiegoś, żebym powiedział, co, co ja miałem powiedzieć. Mówię, powiedziałem, ani tak, <laughs> co uważasz, mówię. A tam prawdy nie mogłem napisać. Tam wystarczyła jakośkolwiek wzmianka, to była tak ścisła cenzura, że tam, tam nic nie wyszło, bo tam mordowali ludzi. Tam. <clears throat> Taki w więzieniu w Strzelcach taki Mizia, taki był tam komendantem chyba, zamordował chyba dwie, dwóch. I to się doniosło, tam w wolnej Europie ogłosili. No to go aresztowali, wyrok. Ale przyszedł do obozu, bo tam centralne, z tego centralne i w obozie był takim brygadierem nad nami. I miał oddzielny dom, domek i tak tę karę odbywał. To było straszne, ludzie wariowali. W plusk, jakie robactwo żarło. Ja tu całe to, mia to miałem, nie mogłem rękawy trzeba było zawijać, bo się kleiło wszystko. Mnie strasznie tak kochały te pluskwy. Nawet i to w więzieniu w Raciborzu, a później w tym obozie tak samo, nawet po chodnikach chodziły pluskwy. Tam były takie niedokończone budowy latem, to te słomiane żeśmy mieli takie, te sienniki z słomą, to sobie wywlokłem i tam między te budowy, to i tam cholery te pluskwy.
A, co tam przeżyłem, no już też mnie później miałem, miałem skończony już zawód, byłem mechanikiem, miałem papiery i tam już figurowałem. No a przecież tam w tym kamieniołomach to tam było dużo urządzeń mechanicznych. Tam były i wyciągi, i różne, i sprężarki, i pompy wodne, bo tam no to potrzeba było. I tam się co jakiś czas, no to wychodzili wyroki, albo tam jak już był mały wyrok, to do kopalni wywozili stamtąd jeszcze jak przeżył. A przeważnie już jak przeżył, no szedł, później była amnestia, no to dużo wyszło, mnie nie objęła. Nie ma amnestia, nie objęła. Mnie mówili, że mi dołożą, jak będę kończył, że ja żywy nie wyjdę, bo ja, bo ja mówię, będę utrudniał budowę socjalizmu. No, no, ja wam powiedział szczegóły, jak to było z tymi kapusiami w Kielcach, jak mnie aresztowali do prokuratora, do Siedlec, wojskowy prokurator i Dąbek. Taki, znasz tego, znasz tamtego, znasz to, to, znam, znam, to. Wypytał, wypytał, popisał i nic nie powiedział. A ten protokolant to był starszy sierżant. I on wyszedł, a ja pytam się tego sierżanta, no co, co to będzie? Jak żeś już padł, to już masz, piątkę masz zapewnioną. No i w domu nic nie wiedzą, żadnej informacji. Tam listy wysyłali, listy wróciły, pieniądze wysyłali, bo tam było głód, tak samo w tym wojsku wtedy, we, we Włodawie na granicy tam służyłem, w czterdziestym dziewiątym Pułku Piechoty. To też było, też chleba brakowało, jedzenie, te dorsze. Na kuchnię chodziło się pomagać wieczorem, żeby tam jakiego dorsza czy coś złapać gdzieś. Ale
To we, we Włodawie pan był w wojsku.
tak, we Włodawie. No i, i tego, i tam w tym przesłuchanie w tym Siedlcach w areszcie i później przekazali mnie do więzienia w Siedlcach.
Piękna miejscowość.
Bo w Siedlcach była ta nasza dywizja. Tam, no. W więzieniu tam chyba, nie wiem, parę miesięcy. Tak samo tam już nasze te chłopaki po, po tym śledztwie, po tych torturach, tam już było dużo, bo tam też działali, tam jeszcze na tym, na Włodawie działał taki żelazny, słynny. I tam dużo w tym, w tym rejonie było patriotów, takich ludzi, którzy było, siedzieli w tym. Mówili, opowiadali, jak im naftę do nosa lali, jak tam, jakie cuda tam robili. Mnie tam jeszcze nie maltretowali, bo ja byłem tak przej, przejściowo. No i później przyjechali z Jędrzejowa U B, przyjechali do Siedlec, do więzienia i mnie zabrać i do Kielc. I przyjechał kolega, który był w A K. On już był w U B. Siewiniec z Wolicy. A drugi to był taki starszy sierżant, to był z Sosnowca. No bośmy rozmawiali, ten jak się to kolega, no swoje musiał zrobić. To jeszcze Wiesz, mówię, chciałem, żeby jak już mnie tu, tu doprowadzali do Kielc, to żeby dał znać w domu, że, że ja tak i tak, że jestem i tu siedzę. Mówi, ja nie mogę tego zrobić. Ja mówię, napiszesz sobie, bo ja mówię, nie mam nic, a tam mówi, można będzie napisać. No to dał mi pięćdziesiąt złotych, to pięćdziesiąt złotych to była paczka papierosów. No można było kopertę i, i, i to można było za te pieniądze kupić. To tyle mi pomógł. Ale
Nie było łatwo, panie kapitanie, mówiąc krótko.
ja bym wam szczegóły opowiadał, jak to było, jak w Kielcach, jak mnie tam zakwalifikowali, Boże.
No właśnie.
A ja się mogłem uciec, jak, jak no, przez Warszawę, bo tam od Lublina przyjechaliśmy na ten dworzec wschodni, a później trzeba było iść na, na dworzec ten centralny. To przez miasto, Boże, jak widziałem to Warszawę. Tam nie było domu, gruzu kupy i od czasu tylko krzyżyk stał w, tym, w tych gruzach. Tam jeszcze ofiary były nie, niewygrzebane. Tak, tam pamiętam w tym dworcu ognisko napalone i tak ci ludzie grzeją się po tym i czekamy na pociąg. No i te ubeki ze mną. I później wsiedliśmy w ten pociąg i to był marzec. Taki śnieg zasypał, że pociąg się zatrzymywał, stanął pociąg między Radomiem a tam. Oni, ten co okręcił ten, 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 ten automat, pas za nogę, ten drugi śpiał. Przecież ja mogłem wyjść i iść, ale gdzie? No gdzie miałem wtedy? Już nie było racji bytu, nie było nic. Także już trudno, mówię, śmierć mnie nie czeka. A mówię, a jaki los będzie, trudno. No i ja, ja tutaj później w Kielcach, to już tak te, te komendanci, to ty byś wyskoczył przez mur, ty byś wyskoczył. Tak mnie tam ci kapusie obrobili. Ja głośno myślałem. Ja nie mówiłem o swoich sprawach, ale mówiłem, że to przecież, że to taki ustrój nie może być, że to jest, jak to, jak to można budować. Ja no, no, widziałem, że to, to jest niemożliwe. No, a to trzeba było nic nie gadać.
A oni wszyscy zdawali relacje.
Tylko że, a tam byli kapusie. Teraz jak pierwszy, jak z tego, z tego y, przejściówki, bo tam nas było kilkudziesiąt, to jakiś czas później rozrzucili po tych celach. Mnie wrzucili na taką celę, tam było trzech więźniów. Patrzę, znajomy, zastępca komendanta oddziału partyzanckiego ugrupowania, taki Marcin, tu na Jędrzejowsko-Włocławskim działał. On był zastępcą, pseudonim Michał. On był Jan, Jan Stępkowski.
No i, i był, tam był za Żydów taki, znowu Franek, to też miał karę śmierci chyba. I ten też mówi, że ma karę śmierci ten. Ja mówię, niemożliwe, całą wojnę walczył z Niemcami i w ogóle, no a później uciekał, bo jeszcze z ubami, z ubekami tu jeszcze działali na południowej części powiatu jędrzejowskiego, jeszcze był postrzelony w nogę. Ale był bardzo szlachetny, inteligentny człowiek, był syn generała. Już też później się ujawnili, już studia kończyli w ogóle, a później ich zbierali, wsadzali. No i ten siedział. I okazało się, i tam siedział taki znowuż Walecki Koluna, to był słynny adwokat jędrzejowski, a to był jego syn, który współpracował z Niemcami i miał wyrok, chyba dwanaście lat. I on też tam siedział. No i ja tam rozmawiam, no ten Stępkowski, ja mówię, to na pewno wyrok ułaskawiał, przecież to jest niemożliwe, no to tak, tak mówił się, tak, tak wyczuwałem, że to niemożliwe, żeby takiego człowieka wy, wykończyć, a takie zasługi, no cóż. Jak to, to on się bronił, uciekał. Tak samo i ja później. Człowiek z, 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 z okupantem hitlerowskim to szedłem z ochotą. Szedłem, żeby mścić, żeby bronić. A później człowiek uciekał i bronił. Chronił ciebie i ojczyznę wtedy. Bo myślał, że to się nie skończy, że przyjdzie pomoc, że nas tak nie zostawią ci alianci. Walczyliśmy na wszystkich frontach. I tutaj ile, jak działała ta organizacja na, na całym, <clears throat> na całej Europie nie było takiego, takiego zgrupowania podziemnego jak w Polsce. I nie przypuszczałem ich, jeszcześmy tak mówili, że to nie, to się nie skończy, że do tego, a później się okazało, że, że koniec.
Że musiało potrwać jeszcze kilkadziesiąt lat.
I ten kapuś, i on, i on tak książeczkę miał do modlitwy. No ja pierwszy raz myślałem, wszyscy jadą na jednym koniu. I tak i tego i zaczął mnie wypytywać, to, a ja, a ja też myślałem, że to wszyscy takimi samymi poglądami. Mówię, że to się, to się nie może taki być, to nie, to, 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 to się rozpadnie, mówię, to nie, to, to, a to wszystko do mnie jeszcze dołożył. I od razu mnie przerzucili na drugą celę i tam mnie już zawezwał ten stadium i już opowiadał moje myśli, moje, co ze mną będzie, co ze mną. Ja się do, to już wiedziałem, że to ten człowiek. No i później tam co jakiś czas w tym śledczym więzieniu na korytarz to było takim lastykiem. To wlali wodę, takie duże kamienie i szlifowaliśmy te, te, te chodniki, te, on korytarz to lastyko. I te cele tam, trzy cele wypuścili. To ja tam uprzedziłem, że słuchajcie, bo to jest kapuś. Okazało się, że ten też był kapuś. I doniósł. Wtedy wiecie, co było. Mówi, ty kur, ty taki, widzisz, tam żeś działał i teraz tu nam będziesz utrudniał. Mówię, zgnoimy cię. A później tam w Strzelcach znowuż nic, tylko żebym podpisał cyrograf. To jest historia, ludzie, to jest, to jest do opowiadania, to, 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 to nie.